Dzień dobry, witam na kanale eroticmed. Karolina Sokołowska. Dzisiaj wracam do Was z ważnym tematem, z tematem, który jest o tej porze roku jak najbardziej aktualny i myślę, że troszeczkę problemów nastręcza ten temat, a mianowicie jest to organizacja Wieczoru Panieńskiego, kiedy przez swoją najbliższą przyjaciółkę, najkochańszą po prostu powierniczkę i osobę, z którą się długo znamy, jest nam bardzo droga, bliska. Jesteśmy proszone o zorganizowanie, o bycie druhną, o zorganizowanie między innymi właśnie Wieczoru Panieńskiego. To jest to oznaka ogromnego zaufania i no jest to wyzwanie. Jest to wyzwanie, któremu na pewno chcemy sprostać jak najlepiej. A czy to się udaje? Pewnie nie zawsze. Pewnie coś tam zawsze można poprawić i dlatego mam kilka takich fajnych pomysłów, które pokazują, że ten taki diabeł tkwi w szczegółach, że można coś zrobić takiego fajnego z taką troską o detale. I zacznijmy może od tego, jak zorganizować w ogóle czas. My w eroticmed generalnie mamy taką usługę, która cieszy się dość tutaj sporym powodzeniem pań, że możemy zorganizować po prostu taki czas, po prostu dostarczając informacji na temat erotycznych gadżetów i szczegóły na pewno znajdziecie na naszym blogu. Ja oczywiście podlinkuję je w artykule. Natomiast mamy też szereg rzeczy, które możecie po prostu kupić i podarować, albo też posłużą one właśnie do organizacji czasu. Na pewno szukacie czegoś takiego jak właśnie prezent, który będzie można na tej oficjalnej części Wieczoru Panieńskiego podarować pannie młodej. I myślę, że wiele z Was zdecyduje się na bieliznę. Z tym, że z tą bielizną nie zawsze jest tak, że jesteśmy w stanie trafić z rozmiarem i z gustem, a my mamy naprawdę świetną propozycję od marki Obsessive. Ja ją tutaj przygotowałam, żeby, właściwie kilka propozycji, przygotowałam je tutaj, żeby Wam je pięknie pokazać. I to jest, zacznijmy może od tego, to jest taki piękny gorsecik, który na pewno tutaj podczas nocy poślubnej będzie występował, grał główną rolę, bo jest naprawdę zmysłowym kompletem pomimo białego, niewinnego koloru. Ma on taki pazurek, jest taki troszeczkę drapieżny, bardzo seksowny, więc myślę, że to o to pewnie głównie chodzi pannom młodym, żeby wyglądać bardzo kusząco. Tutaj mamy koszulkę nocną, która nawiązuje właśnie do dokładnie tego gorseciku, więc jeżeli nie jesteście pewne, czy ta panna młoda, czy ta pani, czy ta koleżanka, przyjaciółka będzie się czuła dobrze akurat w gorsecie, do którego trzeba też przypiąć pończoszki, żeby to pięknie wyglądało. No i jednak no, narzuca on pewną formę. To myślę, że koszulka jest takim dużo luźniejszym wyborem, dużo mniej zobowiązującym i też jest jakby bardzo erotyczna, seksowna. I żeby tą koszulkę troszeczkę złagodzić, bo na przykład, nie wiem, przy wspólnym śniadaniu, tak, czy generalnie po prostu, żeby mieć ten efekt zaskoczenia, że zanim panna młoda dojdzie do łóżka, prawda, nie wiem, z łazienki, czy generalnie gdzie tam będzie, to po prostu sobie może ubrać taki szlafroczek. Kolejną rzeczą, którą myślę warto kupić, jest często wybierana, są takie kajdanki, które są klasycznymi kajdankami policyjnymi, tutaj akurat w wersji złotej. I naprawdę, tak naprawdę czemu one są wybierane? Myślę, że to jest kwestia jakiegoś tam nawiązania do tego, kto trzyma władzę w związku i jakby kto sprawuje nad kim kontrolę. To jest takie śmieszne nawiązanie, no ale bardzo często jakby kontynuowane, więc myślę, że to jest taka chyba klasyka wieczorów panieńskich. Co jeszcze można kupić pannie, przyszłej pannie młodej na prezent? To na pewno świetna świeca do masażu, która będzie pięknym wystrojem takiego wspólnego gniazdka, można powiedzieć. Jak i również przyda się fajnie w sypialni, z racji tego, że ona jest wypełniona afrodyzjakami, feromonami, które się będą pod wpływem płomienia, pod wpływem ciepła unosić do powietrza i będą pomagać sprawić, żeby atmosfera była jak najbardziej optymalna dla takiej bliskości, intymności, ale również nadadzą pięknego zapachu w pomieszczeniu wypełnionym właśnie zapachem tej świecy, nadadzą takiego no, bardzo fajnej atmosfery. Także myślę, że to jest też bardzo fajny prezent, który warto sprawić pannie młodej. A wracając jeszcze do bielizny, to oczywiście najbardziej takim must have jest podwiązka. I podwiązkę myślę, że warto pannie młodej podarować właśnie na wieczorze panieńskim, z racji tego, że ona tą podwiązkę po prostu musi mieć na sobie w trakcie tego wielkiego dnia. Więc to jest też coś, co myślę powinno się znaleźć w takim niezbędniku druhny, która jakby myśli o tym, żeby pannie młodej niczego nie zabrakło w tym najważniejszym dniu, ale też w tych dniach, które go poprzedzają. Z takich bardziej już organizacyjnych rzeczy myślę, że warto się zaopatrzyć w jakieś gry, jak na przykład właśnie ta gra. To jest niezbędnik panieński. Ona zawiera po prostu różne zadania, różne zabawy, różne polecenia, gry karciane, po to, żeby właśnie pomóc zorganizować czas Paniom, które zostaną zaproszone na wieczór panieński. Wiadomo, że one nie zawsze też się znają, nie zawsze są ze sobą jakoś bardzo blisko, nie zawsze są skłonne tak od pierwszej chwili się po prostu otworzyć i rozmawiać o jakichś takich seksualnych, erotycznych tematach, o tematach małżeńskich, czy po prostu nawiązać jakąś taką bliższą relację z współtowarzyszkami tutaj wieczoru panieńskiego. W tym wypadku po prostu tak po prostu mogą być bardziej zamknięte. Ale taki wstęp, że tak się wyrażę, do wieczoru panieńskiego w postaci właśnie takich gier, różnego rodzaju zabaw, właśnie takich poleceń, które panna młoda powinna wykonywać, otrzymywać za to jakieś nagrody. To pozwala jakby wprowadzić taki nastrój, że jakby nie siedzicie, nie jesteście po prostu skupione każda na sobie, czy jeszcze gorzej na telefonie, tylko po prostu robicie jakąś wspólną aktywność, wykonujecie jakieś wspólne zadania i nawiązujecie relacje pomiędzy sobą. To Wam pomoże zintegrować się i bawić się po prostu świetnie na wieczorze panieńskim. Także myślę, że to jest dosyć istotne. Z prezentów, które panna młoda powinna jeszcze otrzymać od druhny, które druhna powinna zorganizować, żeby panna młoda otrzymała na pewno, no to tutaj kości miłości. To jest taki must have, który jest po prostu zawsze na czasie. I tutaj mamy akurat czas. To są kości miłości dla nowożeńców specjalnie i tutaj mamy czas i mamy również jakieś czynności, czyli na przykład tutaj mamy akurat seks oralny w terenie, tutaj mamy dzikie fantazje, także tutaj też oczywiście z przyszłym mężem, z panem młodym, może ta panna młoda sobie wtedy grać po prostu. No i tutaj z organizacji właśnie wieczoru panieńskiego myślę, że fajną rzeczą jest też zaznaczenie całemu otoczeniu, że ta pani właśnie ma dzisiaj ostatnią noc wolności na przykład, albo dla innych pań, które biorą udział w wieczorze, no to tutaj mamy wieczór panieński po prostu, także to też jest fajne i myślę, że tutaj sporo osób z tego korzysta i można takie panie też zauważyć w różnych miejscach.